Dziewiątego października w sali konferencyjnej Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej w Winnicy odbyło się spotkanie z prasą, w czasie którego podsumowano pierwsze trzy kwartały działalności konsularnej na terenie trzech, a od niedawna już czterech województw, to jest chmielnickiego, winnickiego, żytomierskiego oraz czernowieckiego.
Нужно сказать и подчеркнуть то, что фирма V S Global це jedyna firma, z którą współpracują polskie konsulskie ustanowы na terytorium Ukrainy.
Do udziału w konferencji zorganizowanej przez konsula generalnego R P w Winnicy Krzysztofa Świderka oraz dyrektora Wydziału Ruchu Osobowego Sylwestra Rudego zaproszono większość ukraińskich oraz polskich mediów działających na terenie obsługiwanym przez winnicki konsulat. Najważniejsze tematy to przede wszystkim zwiększenie ilości wydawanych wiz do Polski i strefy Schengen, szczególnie w okresie letnim, a także przedstawienie planu imprez organizowanych przez konsulat do końca bieżącego roku oraz włączenie Bukowiny do obszaru, który podlega winnickiemu konsulatowi. W porównaniu z analogicznym okresem ubiegłego roku odnotowano dwudziestodwuprocentowy wzrost liczby wydawanych wiz w okresie styczeń-wrzesień dwa tysiące trzynastego, natomiast procent pozytywnego rozpatrzenia decyzji wizowych to dziewięćdziesiąt osiem procent. Konsulowie poinformowali też o możliwości ubiegania się o wizę za pośrednictwem firmy outsourcingowej W F S Global z siedzibami w Winnicy, Żytomierzu, Chmielnickim oraz Czerniowcach, a także zachęcali osoby posiadające dobrą historię wizową do ubiegania się o przyznanie wizy Schengen na dłuższy okres, nawet do pięciu lat. Podczas konferencji kierownik konsulatu w Winnicy opowiedział również o imprezach, które czekają mieszkańców Podola, Bukowiny oraz Żytomierszczyzny. Tradycyjna Tęcza Polesia odbędzie się w, w Żytomierzu w dniach od jedenastego do trzynastego października. Tydzień później, w ramach Dni Papieskich w Połonnym, Dowbyszu oraz Żytomierzu, wystąpi chór Organum oraz zespół Rajsker z Krakowa. dziewiętnastego października w Winnicy spotkają się wszyscy nauczyciele poloniści z czterech obwodów, natomiast jedenastego listopada odbędą się uroczyste obchody Dnia Niepodległości Polski. W drugiej dekadzie grudnia będzie miał miejsce tradycyjny koncert oraz wspólne łamanie się opłatkiem z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Na terenie winnickiego obwodu konsularnego nadal będzie miała miejsce wystawa pod tytułem Ignacy Jan Paderewski – Polak Europejczyk. Z Żytomierza wkrótce zostanie przeniesiona do Połonnego na Chmielnicczyźnie, a oprócz tego z Paderewskim będzie związany także konkurs, którego zwycięzca odwiedzi Warszawę. W czasie pobytu w Polsce laureat będzie mieszkał w wybudowanym nakładami wielkiego kompozytora hotelu Bristol. Po udzieleniu odpowiedzi na pytania, które pojawiły się u przedstawicieli mediów w czasie konferencji, Krzysztof Świderek zaprosił dziennikarzy na lunch, podczas którego już w nieformalnej atmosferze omówiono gorące tematy, wśród których najwięcej kontrowersji oraz dyskusji jak zawsze budzą pytania związane z wizami.
W общем увеличение количества виз в летний период года w naszej konsulskiej, w naszym, naszym konsulstwie my podniali na trzydzieści sześć procent w сравнении с прошлым годом, то за тот же самый период.
Dla Słowa Polskiego Katarzyna Matyjaszczyk.